Chwała Bogu. Alleluja. Kochani, tak się składa, że przyjechałam dzisiaj z tematem również o Jezusie Chrystusie. Chyba coś jest na rzeczy, chyba Duch Święty nas prowadzi i Bożą obecność tutaj mamy, skoro już była mowa o Jezusie i skoro ja mam to na sercu dzisiaj. Kochani, kim był Jezus Chrystus? Już był tu przedstawiony. Ale jeśli chodzi o mnie, tak naprawdę to kiedyś go nie znałam. Żyłam w dużej nieświadomości. Ale kiedy 7 lat temu ktoś zwiastował mi dobrą nowinę, zaczęłam się interesować, co to za gościu ten Jezus Chrystus. I dzisiaj z perspektywy tych 6-7 lat muszę wam powiedzieć, że On uratował moje życie. Kiedyś jak mi ktoś mówił, że ktoś kogoś Jezus uratował, nie rozumiałam tego. Wy możecie też, kochani, wiele nie rozumieć z tego, co my tutaj mówimy, ale jeśli postanowicie poznać Jezusa, poznać Jego historię życia, to ja wierzę, że zbliżycie się do Niego, że nawiążecie relacje i wierzę, że postawi wasze życie w innym obliczu, tak jak moje i mojej rodziny. Kochani, życie moje nie było łatwe i nie mówię tutaj typowo jakoś teologicznie czy naukowo. Chcę do was powiedzieć, że życie mnie też doświadczyło jak wielu z nas. I chcę wam powiedzieć, że nikt już mi nie mógł pomóc, ani mojej rodzinie. Żadna znajoma, żadna krewna. Nie było osoby już, która by mogła mnie wyrwać z naszych problemów. Jedyną deską ratunku był Jezus. Zaufałam Mu i faktycznie w ciągu od chwili oddania życia Chrystusowi, wyznałam to własnymi ustami, w ciągu kilku miesięcy zaczęło się układać w moim życiu. Powróciło zdrowie, poprawiły się finanse, z dziećmi się zaczęło układać. Dziwnie to brzmi, prawda? Mówię Jezus, a przecież go tu nie ma. Powiecie, jest, On jest żywy, jest teraz obecny, jest wśród nas. Powiedzcie mi, kochani, mieszkacie gdzieś tam, macie sąsiadów, czy sąsiad, ktokolwiek jest w stanie wam czasami pomóc? Wkrada się egoizm, wkrada się samolubstwo. Nikt nie chce żyć czyimiś problemami.
Szukacie pomocy. Ja to wszystko przeszłam, ja to wszystko wiem, kochani. Ale tak jak już powiedziałam, tylko Jezus uratował mnie i moją rodzinę. Zaufajcie Mu, szukajcie Go. On jest w zasięgu ręki. Wystarczy tylko wyciągnąć rękę, On was pochwyci. On was poprowadzi. Tylko trzeba szczerze, całym sercem iść za Nim. I ponieść koszt. Mieć czas na relacje z Nim, mieć czas dla innych, mieć czas na to, czego Bóg Ojciec przed czym Bóg Ojciec nas postawił. Jezus przyszedł na świat z jakimś planem. Wierzę, że my też jesteśmy z jakimś planem, bo tak jest, wedle Słowa Bożego. I wierzę, że wy tutaj obecni, którzy jeszcze zastanawiacie się nad tym, co tu słyszycie, wierzę, że pewnego dnia się przebudzicie i staniecie w tym samym miejscu, gdzie ja teraz tu jestem i będziecie świadczyć o Jezusie. Ja w to wierzę. Kochani, w Jezusie Chrystusie, w Jego śmierci mamy odpuszczenie grzechów. Każdy z nas w jakiś sposób grzeszy. Ja też grzeszyłam. Wydawało się, że wyspowiadam się i wszystko jest okej. Nieprawda. Trzeba szczerze pokutować i przede wszystkim pracować nad sobą, aby do tych grzechów już nie wracać. Bóg Ojciec jest łaskawy i On nie kara, jak niektórzy mówią, że Bóg kara. Nie, Bóg najwyżej nas może doświadczać. Ale to idzie ku dobremu. Mnie Bóg doświadczył i dziś dziękuję za te doświadczenia Bogu, bo jestem mocna, nic mnie nie powali i wiem, gdzie w razie problemu jakiegokolwiek, gdzie mam iść, gdzie mam się udać, do kogo mam wołać. Kochani, w świętej krwi przelanej Jezusa Chrystusa mamy uzdrowienie. Możemy się ją okrywać każdorazowo, kiedy tylko tej krwi potrzebujemy, bo Jezus przelał za nas krew. Kiedy ja miałam podejrzenie nowotworu, do kogo miałam wołać? Z punktu medycyny jestem dziwnie uleczona, bo kiedy miałam mieć biopsję robioną, okazało się, że nie ma z czego robić. Ale ja się modliłam, wołałam do Jezusa, do Jego świętej krwi.
Jezus mnie uzdrowił. Onkolog nie umiał wytłumaczyć, jak to się stało, że nie mam nic, nie mam żadnego guza. Nie musiałam iść na operację, nie musiałam iść na dalsze badania, nie musiałam nic. Mam to potwierdzone badaniem USG. To nie jest bajka. To nie jest bajka, kochani. Ale powiedziałam Jezusowi, jeśli mi podaruje jeszcze kawałek życia, a pochodzę z rodziny nowotworowej z obu stron, to ja zrobię wszystko, czego ode mnie zażąda. I nieważne, że dzisiaj pada, nieważne, że będzie mróz, nieważne, że będzie huragan. Jeśli Bóg postawił nas w naszym mieście, w takim samym miejscu jak to, to my wychodzimy z mężem. Jeśli Bóg gdziekolwiek mnie pośle, do brzydko pachnących ludzi, do domów zaniedbanych, do różnych sfer życia na niższym poziomie ludzi, dla mnie to nie jest straszne. My z mężem wchodzimy, my ich przytulamy, my ich pocieszamy, my im zanosimy pokarm nie tylko cielesny, ale też i duchowy. Kochani, kiedy się nawróciliśmy z mężem, dziwnie głupio nam się zrobiło siedzieć podczas wieczerzy wigilijnej za stołem suto zastawionym. Piękny biały obrus, my elegancko ubrani i nagle myśl. No super, fajnie, ale co z tymi, którzy nie mają tego, co my teraz? Gdzie oni teraz są? Na dworcu? Na ulicy? Po klatkach schodowych? A może też jest jakaś rodzina, gdzie matka płacze, bo niewiele mogła postawić na ten stół swoim dzieciom. Byłam swego czasu w takiej sytuacji, kiedy odeszłam od pierwszego męża. Pierwszą wieczerzę wigilijną nie bardzo miałam co na stół położyć. Miałam zimno w domu, nie miałam pieniędzy, nie miałam pracy. Ale Bóg jakoś pobłogosławił i poszło. Z biegiem lat stanęłam na nogi dzięki tylko Bogu, bo dał mi pracę, siłę do pracy i drugiego męża, z którym wzajemnie się wspieramy do dzisiaj. I w związku z tą wieczerzą wigilijną, że źle się poczuliśmy w tym czasie, postanowiliśmy inaczej sobie organizować ten czas. I w tym roku będzie już to szósta wieczerza wigilijna, kiedy nie jesteśmy w domu. Wychodzimy do ludzi. Organizujemy wieczerze w naszym mieście dla wszystkich. Dla biednych, samotnych, dla czystych i brudnych, dla wszystkich. Zapraszamy ich i wchodzą po czerwonym dywanie.
Szanujemy ten dzień dla nich. Jesteśmy razem z nimi, przytulamy ich, pocieszamy i nie wyobrażamy sobie inaczej spędzać ten dzień, na dzień dzisiejszy. Bóg nam błogosławi w tym wszystkim, przydaje ludzi do pracy, do pomocy. Kiedy zaczynaliśmy, nie wiedzieliśmy, czy podołamy temu wszystkiemu, ile ludzi przyjdzie. Około 100 osób przychodzi w tym dniu, po południu. Zaczęliśmy też w tym roku śniadanie wielkanocne. Mój mąż idzie jak torpeda, ja za nim kroczę. Ale nie wyobrażam sobie inaczej świąt spędzać, jak właśnie wśród prostych ludzi. Nie zapominajmy, że Jezus był prostym człowiekiem, pochodził z prostej rodziny. My jesteśmy też prości. Szanujmy jeden drugiego. Zastanówcie się, bo to pytanie zostawiłam ostatnio na pierwszym śniadaniu wielkanocnym, kiedy dziękowałam gościom za przybycie, zadałam im i sobie pytanie. Nie odpowiedział mi nikt na to pytanie, ani ja sobie nie odpowiedziałam, ale was zostawię też z tym pytaniem. Czy ktoś z nas poświęciłby swoje życie dla drugiej osoby, tak jak to uczynił Jezus Chrystus? Ja was błogosławię i dziękuję Bogu, że mogę dzisiaj spędzać z wami czas. Dziękuję Bogu za was wszystkich i ja was błogosławię. Amen.